Dzień dobry. Co mówi baran? Dwie rzeczy. Po pierwsze, ostro, ostry. Wypowiadam coś w sposób ostry lub coś mnie pali. Druga rzecz, dziękuję za ten wschód słońca. Bardzo chcę komuś podziękować. No właśnie, zaraz zobaczymy. Jakaś wdzięczność tutaj jest u barana. Wdzięczność za to, że żyję? Mam wyostrzony, jak to powiedzieć, wyostrzony, wyostrzoną świadomość tego, że żyję. Ja codziennie rano dziękuję za to, że mogę kolejny dzień przeżyć. Jakaś tutaj duża doza wdzięczności jest u Państwa. Zaraz zobaczymy, co to jest. Bo na razie czuć dobrze. Czuć dobrze to. Baran, co tutaj się dzieje? Baran. Oj tak, to jest takie... Ta ostra, ta ostrość tutaj pokazana. Ja, ja jestem... Ja, ja wiem, co robię, ale bardziej wiem, czego nie robić. Wiem, na co się nie decydować, ponieważ mam bardzo dużą świadomość tego, co mi szkodzi. Dlatego się cieszę. Dlatego, e, bo umiem rozróżnić, co jest, co się przydaje w moim życiu, a co, co nie. I znowu te pułapki, jakieś te, te, te moje przygody życiowe. Ja teraz wiem, na co się decydować tak ogólnie w życiu. Wiem, co się dzieje, wiem, jakie będą konsekwencje tego. Ale później sobie żałuję, że na pewne rzeczy się nie zdecydowałem.
To jest też takie ciche podziękowanie tym wszystkim ludziom, od których nauczyłem się najwięcej. Czyli te wszystkie toksyczne związki, te wszystkie fałszywe przyjaźnie, wszystko, wszystko. Bo teraz ja jestem tak ukształtowany, że e, mogę uniknąć tego na przyszłość. Ogromnie dużo tutaj jest wdzięczności za, za to wszystko, za te wszystkie doświadczenia, za te wszystkie momenty. Naprawdę wygląda to dobrze. Tu jest taka bardzo wyczyszczona atmosfera u barana. Jakoś tak, jakoś tak pokojowo, tak spokojnie, wręcz nudno. Ale to jest ta błogość właśnie. I ta świadomość tego, kim jestem, jaki jestem. Baran. No proszę bardzo, mam wiedzę. Wiem, jak ją zastosować. Wiem, jak rozwiązywać problemy. Widzę nowe możliwości, widzę nowe szanse dla siebie. Doskonałe, fantastyczne to są energie. I nieważne, czy ja jestem sam, czy ja jestem z kimś, po prostu ja mam w sobie tę wiedzę i wdzięczność. I teraz tak. Państwa opiekunem barana jest Mars i Pluton. I teraz zobaczymy wskazówki już z astrologicznego punktu widzenia. Jaka jest energia Marsa i Plutona, opiekunów barana? I teraz tak, Mars w stosunku do barana. Wykorzystuj wiedzę, którą masz. Bo Mars co robi? Mars czego dotyka, temu dodaje energii. I teraz masz tę wiedzę w sobie, drogi baranie, na temat życia, na temat siebie samego. Wykorzystuj ją mądrze. Pluton.
Pluton zmienia, tak? Pluton, Pluton transformuje. Baran jest po zmianach. No i teraz, jak Pluton, energia plutoniczna. A Pluton mówi, nie wszystko to, co chciałeś, baranie, było dla ciebie dobre. Bardzo dobrze, że cię pewne rzeczy nie spotkały. Bardzo dobrze, że pewnych ludzi, okoliczności nie widziałeś. Nie wszystko to, co chcesz, będziesz mieć. Ale musi być jakiś powód. Gdyby było, mogłoby być gorzej w twoim życiu. To, co chciałeś, to, na co się tak uparłeś, to, co sobie upatrzyłeś. Kto wie, czy cię to być może nie zabiło. Nie zabiło, a mamy energię okrucieństwa. Bardzo dobrze się wydarzyło, jak się wydarzyło. Teraz wiesz, co robić i stosuj tę wiedzę. Dziękuję.